Well, the show is speeding along very quickly this evening.
Wygląda na to, że dzisiejsze przedstawienie będzie miało tempo.
Someone must have told him it's harder to hit a moving target.
Pewnie im ktoś powiedział, że trudniej trafić w ruchomy cel.
Yeah, another star in the tradition of the late, great Boris Klinger.
Inna gwiazda kabaretu prezentująca bardziej tradycyjny styl to wielki Borys Klinger.
Boris Klinger?
Borys Klinger?
Why, you old fool. Boris Klinger was the worst music hall act to ever step onto the stage.
Ty stary wariacie, przecież Borys Klinger był najgorszym aktorem, jaki kiedykolwiek występował w music hallu.
In your opinion, maybe, but more than two thousand people attended his final performance.
To ty tak uważasz, ostatni jego występ oglądało ponad dwa tysiące widzów.
Yes, yes.
Tak, tak.
Half of them brought the tar and the rest brought the spit.
Połowa z nich przyniosła ze sobą smołę, a reszta pióra.
Go my foot. Why, that young man is one of the all-time greats.
Co ty gadasz, ten młodzieniec to przykład ponadczasowej wspaniałości.
You hear me? One of the greats.
Słyszysz, jest wspaniały.
Well, you'll get no argument from me on that.
Zabrakło mi już argumentów.
Well, it may be the first time we ever agreed on anything in our lives.
Więc pierwszy raz w życiu się ze sobą zgadzamy.
No. We uh, once agreed in uh, the summer of nineteen twelve, yes.
Już kiedyś nam się to zdarzyło. To było latem w tysiąc dziewięćset dwunastym.
What was that?
O co wtedy chodziło?
We agreed that Kaiser Bill looked silly in a hat.
Obydwaj uważaliśmy, że Bill Kaiser wyglądał śmiesznie w kapeluszu, pamiętasz? Nie.
I told you they were all wet.
Mówiłem, że powinni być mokrzy.
Thank you. Love you.
Dziękuję.
Yeah.
Miś Fozzie do usług.
Here I am, Fozzie Bear, jokes on request.
Czekam na jakiekolwiek słowo, żeby zaskoczyć państwa wspaniałym dowcipem na ten właśnie temat.
You name anything, any word, any subject, and I, Fozzie Bear, will hit you with a great joke about it. Don't be afraid, just yell 'em out and I'll yell 'em back.
Proszę wykrzykiwać swoje propozycje, na które natychmiast
Come on.
Amoeba.
odkrzyknę. Ameba.
Huh?
Co?
He said amoeba.
Powiedział ameba.
Uh, I mean, uh, sorry, no foreign word.
Ameba nie uznaje obcych słów.
Next.
That word is only foreign to you.
To słowo jest obce tylko dla ciebie.
Uh, anybody else over there?
Racja. Ktoś jeszcze?
You said any word.
Przecież powiedziałeś, że może być każde słowo.
And he said amoeba.
On powiedział ameba.
Right, amoeba. Uh, uh, could I come back to that?
Wrócę do ameby.
Oh,
Fake.
To oszust.
fake. He's a fake.
Oszust.
Fake.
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 Ja jestem oszustem?
Fake. Fake, am I? Okay, that does it.
Dobrze, proszę jeszcze raz to słowo.
Give me that word again.
Amoeba.
Amoeba.
Ameba.
Right.
Niech będzie.
Two amoeba walk out of a bar.
Dwie ameby wychodzą z baru.
One amoeba says to the other, say, is that the sun or the moon?
Jedna pyta drugiej.
And the other amoeba says, I don't know.
Słuchaj, czy to słońce, czy księżyc?
I don't live around here.
A ta druga odpowiada, nie wiem, jestem nietutejsza. Udało mi się.
That's right.
Rzeczywiście mu się udało.
He did it. He's okay.
He certainly did. Uh, what does amoeba mean anyway?
Niewątpliwie masz rację, a więc co znaczy ameba?
I don't know. I don't live around here either.
Nie wiem, ja też jestem nietutejszy.
More, more.
Jeszcze, jeszcze.
Oh, not so loud.
Nie tak głośno, bo usłyszą.
They may hear you. Well, I, I think I'll go stretch my leg.
Pójdę chyba rozprostować kości.
I do it for you.
Ja ci pomogę.
Wonderful.
Wspaniała, cudowne.
Marvelous. You should care for me.
Byłem pierwszy.
Thank you. Thank you.
Dziękuję.
Thank you.
Kocham was.
Love you all, yeah. Oh, it's gonna be a great night tonight.
To będzie wspaniały wieczór.
Uh.
Yeah, somewhere.
Na pewno nie tutaj.
Not here.
You folks are in for a real treat.
Mam dla państwa niespodziankę.
Uh,
You mean you're finished?
Przechodzisz na emeryturę?
hey, come on, come on, you guys. Hey, a lot of you folks want to see me.
Publiczność chce mnie zobaczyć.
Well, so do we.
My też.
You want to see me perform?
Chcecie zobaczyć mój numer?
No?
Nie, chcemy zobaczyć ciebie na emeryturze.
Hey, look, if, if you don't like me, why do you come here?
Skoro mnie nie lubisz, po co tu przychodzisz?
Well, because you're one of the top comics in the business.
Bo jesteś najlepszym komikiem w tej rewii.
In the world.
Na świecie, w świecie interesów.
In the business world.
Uh, look, who, who's doing this show, you or me?
Kto tu występuje, wy czy ja?
Well, we're getting all the laughs.
Dzięki nam wszyscy się śmieją.
But this is my act.
Ale to jest mój numer.
And you're the greatest straight man in the business.
Oczywiście i nigdy nie byłeś śmieszniejszy.
He's never been funnier.
Never.
Nigdy.
Really?
Naprawdę?
Oh, thank you. You're a wonderful audience.
Dziękuję, jesteście wspaniałą publicznością.
Kisses. Kisses.
Buźka.
What did we just do?
Co my zrobiliśmy?
Is that?
Wystąpiliśmy zamiast niego.
We've never been funnier.
Nigdy nie byliśmy dowcipniejsi.
Bravo!
Brawo, cudownie.
Wonderful. Bravo! Well, did you like the show?
Podobał ci się występ?
No, I didn't.
Nie podobał, nie podobał.
No, I didn't. Well, they really brought down the house.
Sprowadzili nas na ziemię, przynajmniej na scenie.
Well, at least the stage.
Okay, here he comes again now, folks.
Oto znowu on, proszę wygodnie usiąść i zapiąć pasy.
So stand by, sit tight, hold on, and fasten your seatbelts.
Przed państwem Miś Fuzzy.
The Muppet Show's own furry funny man. Here he is, Mister Fozzie Bear.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Okay, gang.
Dziękuję, dziękuję.
Grab your shoes and grab your socks.
To moja pora, nadszedł mój czas.
Here come the jokes, here come the ox.
Wnet dowcipami zasypię was.
Now, tonight, I'm going to try and put something new in my act.
Przekonacie się, ile mam nowych, znakomitych pomysłów.
Like comedy, maybe.
Z tego chyba trzeba się śmiać.
Hey, look, guys, I paid a lot of money for this new act.
Ten nowy pomysł kosztował mnie sporo pieniędzy, dlatego jestem ciekaw, czy się państwu spodoba.
I want to see if it's good, okay?
Could it possibly be good?
Naprawdę?
Could it possibly be worse?
Gorzej być nie mogło.
Ah, uh, okay, now, tonight, I will do impressions of great movie actors from great movies.
Dziś będę parodiował wielkie gwiazdy ekranu.
Great, wonderful.
Oh.
Wspaniale, ubóstwiam to.
Okay, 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 okay. First, Humphrey Bogart from Casablanca.
Na początek Humphrey Bogart w filmie Casablanca.
Play it again, Sam.
Zagraj to jeszcze raz, Sam.
Okay, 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 okay. Now, next is Jimmy Cagney from Mister Roberts.
Następnie Jimmy Cagney w filmie mister Roberts.
Who took my palm tree?
Kto zabrał moją palmę?
Okay, next, Cary Grant from all his movies.
Z kolei Cary Grant we wszystkich swoich filmach.
Judy, Judy, Judy.
Hey, listen, all your impressions sound the same.
W twoim wykonaniu każdy z nich jest taki sam.
I can't help that.
To dlatego, że scenariusze do tych filmów pisał ten sam autor.
They were all written by the same writer.
He's got a point there.
W tym coś jest, ale nie w nim.
Yeah, on his head.
Okay, any other impressions?
Mają państwo jakieś życzenia?
Impressions, huh?
Tak, żebyś wreszcie opuścił scenę.
Yeah, we'd like to see an impression of a bear leaving the stage.
Gotcha, gotcha.
Chcesz oglądać pustą scenę?
Presenting a bare stage.
Teraz gram niewidzialnego misia, czyli po prostu nie ma mnie.
Ha! Bear, get it on the bear, no one on the stage. Oh, terrific, I love it.
Pięknie to wymyśliłem, co? Jestem za dobry do tej rewii. On jest rzeczywiście coraz lepszy, albo my coraz gorsi.
I loved it.
To mi się podoba.
So what? You also love World War Two.
Co z tego, tobie się wszystko podoba. Rewie gwiazd.
Another show, another headache.
Kolejna rewia, kolejny ból głowy.
I could listen to her sing till the end of time.
Mógłbym słuchać, jak śpiewa do końca świata.
She doesn't sing that.
Ona nie śpiewa piosenki do końca świata.
Not her style.
No, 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 I mean I could listen to her sing forever.
Mówię, że mógłbym jej słuchać wiecznie.
Well, she doesn't sing that either.
Tego ona też nie śpiewa.
Why don't you just check yourself into the old fool's home while they still have a bed left?
Ten osioł zupełnie mnie nie rozumie.
And now it's time for that finest Marshall Waffle Blast, Mister Fozzie Bear!
A teraz czas na występy najzabawniejszego z misiów Fozzie.
Mwah, mwah, thank you. Oh, boy, oh, boy, what a fantastic audience you are.
Co za fantastyczna widownia.
I no, I mean it, I mean it.
Mówię poważnie.
I've seen audiences come and I've seen them go.
Widziałem widownie wchodzące i wychodzące.
Well, you're seeing them go now, right door.
Teraz widzisz, jak idą prosto do wyjścia.
Says you.
Nie wierzę ci.
Right.
To prawda.
Says you.
Gadaj zdrów, to prawda.
Says you.
Nie wierzę ci.
You better have a way out of it.
Lepiej znajdź jakieś wyjście z sytuacji.
I do, I do.
Już mam.
There's you.
Nie wierzę ci.
Says you, Hayakawa.
Nie wierzę ci, Hayakawa.
Says you, Hayakawa, a great Japanese actor.
Co proszę? Hayakawa to wybitny aktor japoński.
And speaking of Japanese actor, did you know Toshiro Mifune means no smoking in Japanese?
A propos Japonii, czy wiesz, że Toshiro Mifune, to znaczy po japońsku nie wolno palić?
Well, he's either brilliant or that's the dumbest thing I ever heard.
Albo on jest wybitnie zdolny, albo to jest najgłupsza rzecz, jaką słyszałem.
Oh, you can't stop the old Fozzie tonight.
Dziś nie powstrzymacie starego Fozziego, jestem w świetnej formie.
I'm really cooking. I'm one rare bear. Uh,
Jestem misiem z krwi i kości. Jesteś burą mięsa, a takie mięso wolę bez kości.
and now, my tribute to Marcel Marceau.
A teraz składam hołd Marcelowi Marceau.
An impression of a man balancing himself on one leg.
Impresja o człowieku balansującym na jednej nodze.
Count this.
A teraz ten sam człowiek balansujący bez używania nóg.
One. Here we go. Uh, thank you. Uh, now, uh, now, now, a man balancing himself on no legs. Yeah! Ah, uh, thank you. I love you. Yes, I love you.
Dziękuję, mówię poważnie, jesteście wspaniali.
Mwah. Oh, I could stay on forever.
Mógłbym tak w nieskończoność, ale wiem, że należy zniknąć ze estrady, kiedy publiczność jest rozbawiona. Nie rób nam łaski, tylko po prostu zejdź.
Senior citizens one, bear zero.
Wynik jeden zero dla starszego pana.
Arthur! Arthur!
Autor, autor, czy on tu jest? Kto?
Arthur.
Artur.
Go back.
Śpij dalej. Wersja polska telewizja. Jaka to piękna aktorka.
Yeah, what a beautiful woman.
Piękna kobieta.
You know what, Stage and meet her.
Chyba pójdę za kulisy, żeby się z nią spotkać.
Why, you old fool, she wouldn't have anything to do with you.
A o czym mógłbyś z nią rozmawiać, stary głupcze?
Going backstage.
You?
Sam tam pójdę.
You, well, you're old enough to be her grandfather.
Ty? Mógłbyś być jej dziadkiem.
You geriatric joker.
Ale masz ciężki dowcip.
We'll settle this. We'll flip for it.
Zróbmy losowanie.
Okay.
Dobrze.
One,
Raz, dwa, trzy.
you win.
Wygrałeś.
Where is Miss Harper?
Gdzie jest pani Harper?
I demand to see her.
Proszę mnie do niej zaprowadzić.
I will not be denied.
Nie odejdę, póki jej nie zobaczę.
Oh, wow, one of our hecklers is turned up to her Johnny.
W starym piecu diabeł pali. Pani Harper przebiera się i ćwiczy.
Uh, Miss Harper's up in her dressing room there, rehearsing her lines.
Ja też ćwiczę to, co jej chcę powiedzieć.
Well, I've been rehearsing my lines, too, for when I meet her. How's this?
O pani, jesteś piękna jak kwiatuszek.
Hi, you're pretty. You're some kind of hot-looking tomato.
That's a very old line.
To stare jak świat, bo i ja jestem stary.
I'm a very old man.
Hey, listen, stage door Johnnies are supposed to bring roses.
Wielbiciele zwykle przynoszą róże.
What is that thing?
Oh, roses are ordinary.
Róże są takie pospolite.
This is a very special plant for a very special lady.
A to jest niezwykły kwiat dla niezwykłej damy.
An African berry bush.
Pochodzi z Afryki i rośnie z szybkością metra na godzinę.
Grows at a rate of three feet an hour.
Chyba że pada, wtedy rośnie jeszcze szybciej.
And it grows faster.
Uh, well, I suggest that you bury your berry bush and bug out of here, Buster.
Schowaj ten kwiatek w kąt i zmykaj stąd.
That's nice alliteration, huh?
Ładnie mi się powiedziało, co?
Hey, I'll have you know I've dated and wined and dined some of the finest performers on the legitimate stage.
Czy wiesz, żabo, że jadłem, piłem i tańczyłem z najwybitniejszymi przedstawicielkami świata aktorskiego?
Hayes, Langtry, Barrymore.
Z Hayes? Langtry? Barrymore?
Wait a minute. You dated Ethel Barrymore?
Poznałeś Ethel Barrymore?
No Lionel.
Nie, Lionela.
Ethel was busy that night.
Ethel miała zajęty wieczór.
To tell you the truth, we didn't dance.
Prawdę mówiąc, niewiele z nim tańczyłem.
Will you get out of here?
Odejdź już stąd.
No, I'll sit over here with my bush.
Nie, usiądę tutaj z moim kwiatkiem.
I, I, I have the feeling this is going to be one of those shows.
Zdaje się, że będą kłopoty. Ja żartuję. Wreszcie. Statlerowi podobałby się ten numer, ale mnie nie.
What are you doing here?
Co ty tu robisz?
Well, if it's any of your business, janitor man, I'm waiting for Miss Harper.
Jeśli koniecznie chce pan wiedzieć, to czekam na pannę Harper.
Uh, looks like your uh, plant could use some watering.
Może podlać ten kwiatek?
Hmm? Uh, no, no, you fool!
Nie.
Oh, no!
Głupcze, to specjalny afrykański kwiatek.
This is an African berry bush.
Rośnie w niesamowitym tempie.
It grows at an enormous rate. It will grow and grow and eat everything in sight.
Będzie tak rósł i rósł, a potem zje wszystko w zasięgu wzroku.
It bears a striking resemblance to my brother-in-law.
Przypomina mi się mój szwagier.
Just think, that old fool Statler is getting a chance to meet Miss Harper backstage because he can do a flip.
Pomyśleć tylko, że ten stary głupiec Statler ma się spotkać z panną Harper tylko dlatego, że wygrał zakład. Założę się, że tego by nie potrafił.
I bet he can't do this. Hey, sometimes I tickle myself.
Na samą myśl o Statlerze nie mogę powstrzymać się od śmiechu.
In fact, I think I'll tickle myself now. Statler, you gotta do something about this crazy plant of yours.
Statler, zrób coś z tym zwariowanym kwiatem.
Now hold it right there.
Znam swoje prawa. Rozdział trzeci, paragraf czwarty kodeksu teatromanów mówi, że widz ma prawo...
I know my rights. Section three, paragraph four, theater-goers manual. Any member of the audience has the right to...
Oh, don't give me that hogwash.
Wystarczy. Co powiedziałeś?
What'd you say?
Give me that hogwash.
Powiedziałem wystarczy.
All right, I was going to wash the hog, but if you don't want the hog wash, I'll just dump it here.
Trudno, a chciałem jeszcze zmyć podłogi. Skoro wystarczy, po prostu wyleję tę gorącą wodę. Tylko nie tam. Nie chciałem. Co tu się dzieje? Co za zamieszanie?
Oh, no!
Statler, one of these days I'm gonna get you for this.
Statler, któregoś dnia ci się odwdzięczę.
Well, you could have avoided all this if you'd let me meet Miss Harper when I asked.
A dlaczego nie pozwoliłeś mi spotkać się z panią Harper?
The only person you're gonna meet back here is Tarzan.
Spotkasz się z Tarzanem. Mam nadzieję, że przynajmniej umie tańczyć.
I hope he's a good dancer. Excuse me, Miss Harper.
Przepraszam panią, nazywam się Statler.
Uh, my name is Statler.
Oh, for heaven's sake,
I want...
Na miłość boską, Statler.
Statler.
I was wanting to meet you all evening.
Marzyłem o spotkaniu z panią. Chciałem pani wręczyć ten mały prezent i zaprosić na kolację.
I wanted to give you this little present and ask you if you'd join me for a steak dinner later
Hey, wait, wait a second.
Przecież ten kwiatek wyrósł na potężne drzewo.
Uh, what, didn't that plant grow into a great big bush, or was that my imagination?
Chyba nie mam halucynacji. Nie masz, to jest potomek.
Thank you very much, Statler. It's lovely.
Dziękuję, Statler, to śliczny upominek.
But I uh, can't join you for dinner. You see, I'm a vegetarian.
Niestety nie mogę pójść z tobą na kolację, bo jestem wegetarianką.
Of course, I could always eat the plant.
Mogłam co najwyżej zjeść ten kwiatek, jeśli on wcześniej nie zje pani. Do widzenia, Valerie. Do zobaczenia w następnym programie. Ćwiczyłem, żeby wygrać następny zakład. Na pomoc! Wersja polska, telewizja polska.
The question is, what is a phenomena?
Co to jest mana mana? Nie mam pojęcia.
The question is, who cares? He's doing it.
On naprawdę zjada oponę?
He's eating a tire.
Amazing.
Zaskakujące, zdumiewające.
Astounding.
Boring.
Nuda.
Yeah, she just vanished.
Zniknęła, ale w jaki sposób?
How did she do that?
Probably like this.
Prawdopodobnie w taki.
Yep, that's probably how she did it.
Na pewno.
More!
Więcej, więcej.
More!
Less, less.
Mniej, mniej.
That's one of the reasons I always thought the Muppets were weird.
Dziwne są gwiazdy tej rewii. Dlaczego?
Why is that?
They think explosions are funny.
Wybuchy są dla nich zabawne.
Uh, yes.
Explosions aren't funny.
Wybuchy to nie zabawa, choć przyznaję,
Although some of them are really cool.
że niektóre są bardzo śmieszne.
Say, Waldorf, I was wondering if maybe...
Hej, Waldorf, zastanawiałem się, czy ty czasem...
Darn, I better get some new batteries for my hearing aid.
Do licha. Muszę włożyć nowe bateryjki do aparatu słuchowego.
I fool him every time.
Zawsze go nabieram.
Eh, what do you think?
Co o tym sądzisz?
Beat sitting home watching television.
Lepsze to niż siedzenie w domu przy telewizorze.
I love it, I love it.
Świetnie, to mi się podoba.
Of course he loves it. He's the kind of guy who plants poison ivy.
Oczywiście, zaraz mu lżej, bo Kermit zawsze wywołuje wiatry.
Fifteen love.
piętnaście zero.
Oh, how poignant. I remember being a teenager in love.
Wzruszające. Pamiętam, jak sam byłem zakochanym nastolatkiem.
Yeah, Queen Victoria wouldn't have you.
I królowa Wiktoria dała ci kosza.
Yeah, I'd like to get close to Connie Stevens, but I'm too close to something else.
Chciałbym być blisko Connie Stevensa, jestem blisko czegoś innego.
Now, what's that?
Czego?
Ninety.
Dziewięćdziesiątki.
Uh, do you think this show was educational?
Czy sądzisz, że ta rewia miała walory wychowawcze?
Yes, it'll drive people to read books.
Oczywiście, zapędzi ludzi do czytania książek.
Oh, oh, that number
Miał rację, mało w spodnie nie narobiłem ze strachu. Jesteś pewien, że nie narobiłeś?
Vincent Price is the most wonderfully scary actor since Tuggs McGurk.
Vincent Price jest najlepszym aktorem grozy, jakiego mamy od czasu Tadża McGurka. Nigdy go nie zapomnę, jego ostatni film to Upiór z reklamy.
I'll never forget him. His last film was Phantom of the Soap Opera.
A później zwariował. Powiadają, że wciąż straszy w teatrach na całym świecie.
Haunts theaters around the world.
Three eyes, green hair,
Trójoki z głową w kształcie czaszki, z rogami zamiast uszu.
big, long, ugly fangs.
Okropny typ.
Horrible man, horrible.
Hey, listen, on your way back up, bring some popcorn.
Jak będziesz wracał, kup popcorn i trochę masła.
With butter. You know, this show should be reported to the Consumer Protection Why?
Powinniśmy to zgłosić w Agencji Ochrony Konsumenta.
The host was just
Dlaczego? Przed chwilą zjedzono gospodarza.
Uh, don't count on it.
Niech się panowie nie łudzą.
Hey, this is our box, fella.
Co tu robisz, mały? Mogę zobaczyć twój bilet?
Let me see your ticket stub. Well, by the way, I thought your wife was coming tonight.
Sądziłem, że przyprowadzisz tu dziś swoją żonę. Nie, ta stara wiedźma nie mogła przyjść.
Well, the rest of them sure made it.
A inne pozamieniały się w nietoperze i przyfrunęły.
Well, that's easy.
Łatwo powiedzieć. Już się napatrzyłem, wychodzimy.
I've seen enough. Let's leave. Mm, oh, oh, what'd I miss?
Co straciłem?
Oh, nothing. They just bombed again.
Nic, znowu detonowali bomby.
Thank you. Thank you.
Dziękuję, cieszę się, że tu jestem.
Great to be here. I'd like to start out this evening by doing my impression of truly one of the great comedians of our time.
Chciałbym zacząć od sparodiowania jednego z najlepszych komików naszych czasów.
Hiya, hiya, hiya. It's great to see you, happy folks, 'cause I'm the bear with the snappy jokes.
Myślę, że waszych braw jestem wart, bom ja miś, co ma cięty żart.
<laughs> That's terrific.
Świetnie, wspaniale.
That's great.
Yeah, the voice is perfect.
Identyczny głos.
And the jokes are perfectly awful.
I ten beznadziejny dowcip.
Hey, look, I'm down here pretending to be a bear.
Ja tutaj udaję misia, a oni tam udają żywych.
They're up there pretending to be alive.
Very good.
Yeah, but watch it, Rich.
Bardzo dobre, ale uważaj, Rich, będąc zabawnym przestajesz być wiarygodny.
You'll blow the impression by being funny.
You mean you're not impressed with these impressions?
To znaczy, że nie jesteś pod wrażeniem tej parodii?
Was that you or him?
To ty czy on?
I couldn't tell.
Nie mam pojęcia, jest niezły.
This guy's good.
But let me tell you, folks, a funny thing happened on the way to the theater.
Słuchajcie, ludzie, coś śmiesznego przydarzyło mi się w drodze do teatru.
I'm coming through a crowd at the stage door when suddenly...
Przeciskałem się przez tłum, kiedy nagle...
Don't, don't, don't tell me I know.
Nie mów mi, wiem.
Uh, Bob Hope.
Bob Hope.
Milton Berle.
Milton Berle.
Uh, Jack Benny.
Jack Benny.
Will you get out of here?
Możesz się stąd wynieść.
Uh, sorry for the interruption, folks.
Przepraszam za tę przerwę.
Uh, Kermit the Frog here, and we've got a really great show lined up for you tonight, uh, featuring Gonzo and the Flying Cheese, plus the state of New Jersey.
Nazywam się Kermit i chciałbym zaprosić Państwa na nasz dzisiejszy program z udziałem Gonzo i latających serów oraz stanu New Jersey.
Uh, oh, uh, see, uh, what, what was here?
Patrzcie, kto tu jest.
Rich, it's you. See, I, I was in the dressing room and I heard you on stage, and for a second I thought I had drawn a new me.
Rich, to ty. Byłem w garderobie, usłyszałem twój głos i przez chwilę pomyślałem, że to nowy ja. Witaj, Kermit. Buzi, buzi. Świetne.
That's terrific.
Jeśli nie pozwolisz mi dzisiaj zaśpiewać, powyrywam ci płetwy.
Well, well, please, Piggy. I mean, Rich.
Proszę, Piggy, to znaczy Rich.
Uh,
Usłyszałam, jak rozmawiasz z inną kobietą.
No, no, no. Uh, Piggy, that was Rich Little here, wasn't it, Rich?
Gdzie ona jest? Nie, Piggy, to był Rich Little.
Uh, no, it wasn't me. I just got here myself.
Prawda, Rich? Ja, ależ skąd właśnie tu wszedłem? Tak myślałam, bagienna istota.
Watch what you do to my...
Zobacz, co zrobiłaś mojej żabie, ty wieprzowino.
Oh, what a performance.
Co za występ! A jakie zakończenie w kanale dla orkiestry.
Yeah, and what a finish. Right into the orchestra pit.
Yeah, good old Rich Little. Who else can do impressions and break a piano in two with his head?
Stary, dobry Rich. Żaden inny parodysta nie umie swoją głową rozbijać pianina na pół.
There, now that's entertainment.
To dopiero rozrywka.
What you said about the War of eighteen twelve.
To samo mówiłeś o wojnie w tysiąc osiemset dwunastym.
Gonzo and a chicken?
Gonzo i kura?
Why not? One chicken, one turkey.
Dlaczego nie? Głupia kura z głupią gęsią.
Hey, that great Gonzo's pretty good.
Gonzo jest całkiem dobry.
Good. Why, he's got 'em laying in the aisles.
Dobry? Przez niego znoszą jaja w przejściu.
I never want to go through that again.
Nie chciałbym tego przeżyć jeszcze raz.
What, the Muppet Show?
No, the War of eighteen twelve.
Czego, Muppet Show? Nie, wojny z tysiąc osiemset dwunastego. Już pora na makijaż. I kostium włożyć masz. Za chwilę zaczynamy. Dlaczego wciąż zwlekamy?
Hey, would you guys be quiet?
Czy moglibyście być cicho?
We're trying to heckle up here.
Próbujemy coś zrobić, żeby się nie zaczęło.
Me, Waldorf, you Statler.
Ja Waldorf, ty Statler.
No, you Waldorf, me sick.
Nie, ty Waldorf, ja chory.
Thank you!
Dziękuję.
Thank you! And now, students of the occult, I shall demonstrate my amazing powers of hypnosis.
A teraz, studenci okultyzmu, zademonstruję wam zdumiewającą siłę mojej hipnozy.
I shall place a member of the audience in a trance, aided only by the mysterious strength of hypnotic suggestion.
Wprowadzę jednego z widzów w trans. Wspomagany tylko tajemniczą siłą hipnotycznej sugestii, osoba ta uniesie w jednej ręce ciężar ważący pięć tysięcy funtów.
My subject will support with only one hand this five thousand pound weight. Who will be the first lucky volunteer?
Kto się zgłasza?
Well, it's just a question of mind over matter.
To tylko kwestia przewagi myśli nad materią.
That's right. You don't mind and we don't matter.
Zachowaj sobie swoje myśli, a my zachowamy swoją materię.
You'll live to regret this.
Będziecie tego żałować.
We intend to.
O to nam właśnie chodzi.
I just don't understand you people.
Nie rozumiem was. Nieśmiertelność jest w zasięgu waszych rąk.
Immortality is up for grabs.
Ale wy na nią nie zasługujecie.
But you don't deserve it.
My nie, ale ty tak.
No, but you do.
What a terrific idea!
Wspaniały pomysł, zahipnotyzuję samego siebie.
I'll hypnotize myself. I'll go down in history.
Przejdę do historii.
Look deep into my eyes.
Spójrz głęboko w moje oczy.
Make my mind a complete blank.
Wszystkie myśli uleciały mi z głowy.
My eyelids are getting heavy.
Powieki stają się coraz cięższe.
I am falling into my power.
Poddaję się swojej mocy.
When I count three, I will have the strength of an army.
Kiedy doliczę do trzech, będę miał siłę całej armii.
One, two, three. Release the rope.
Zwolnijcie liny.
That's very impressive, but how do you get out of it?
To robi wrażenie, ale jak się tego pozbędziesz? To proste. Wystarczy, że pstryknę palcami. Kermit, poszło mi wspaniale.
He says it went terrific, but I know how he really feels.
Mówi, że poszło wspaniale, ale ja wiem, jak on się naprawdę czuje.
How's that?
Jak?
About so high.
Tak.
Well, let's go while the going's good.
Chodźmy, póki się jeszcze da przejść. Dobrze, wreszcie spotka nas dziś coś dobrego.
Well, I'm glad something's good tonight.
Wersja polska, telewizja polska.
Listen, Denver.
Panie Denver, pomogę panu się stąd wydostać, żeby nie musiał pan brać udziału w tym nędznym przedstawieniu.
You're a good kid. Let me help you get away so you don't have to do this crummy show.
W- wait a minute. I, I, I want to work with the Muppets.
Chwileczkę, ja chcę pracować z Muppetami.
You do?
Well, yeah. I, I think this is a terrific show, Waldorf.
Uważam, że to wspaniały program, Waldorf.
You're beyond help.
To już nic nie jest w stanie ci pomóc.
Yeah, they got up. We must have missed them.
Podnoszą się, musieliśmy chybić.
We didn't miss them.
Nie chybiliśmy, strzelaliśmy ślepymi nabojami.
We were shooting blanks.
We were?
Of course.
Jesteś pewien? Oczywiście. Nie wszystkie były ślepe.
Well, some of them were blank. You know something? That was a sweet number.
Wiesz co, to było słodkie.
It sure was.
You know something else?
Jeszcze jak. Powiem ci coś jeszcze. Nie znoszę takich słodkich numerów.
I hate sweet numbers.
I nawet panowie Statler i Waldorf będą zadowoleni. Statlera nie ma, rozchorował się.
Oh, that's too bad.
To przykre, grypa?
No, the show.
Nie, rewia. Zemdliło go od oglądania.
Well, I don't get lonely up there, okay?
Trudno, czy nie będziesz się czuł samotny? Nie będę miał okazji, moja żona przyszła zamiast Statlera.
Soldering her nose.
Poszła się przyczesać.
No kidding. I've always wanted to meet your wife.
Nie bujasz? Od dawna chciałem poznać twoją żonę.
I thought the show had started.
Już się zaczęło?
Who's the frog?
Któż to ta żaba?
That's
Kochanie, to Kermit.
What's your wife's name, Waldorf?
Jak twoja żona ma na imię? Astoria.
Figures.
Pasuje.
Come on,
Dość tego gadania. Czy będzie wreszcie jakaś muzyka?
On this show? Oh, yes, indeed, Astoria.
Oczywiście.
Uh, uh, in honor of Dizzy Gillespie, we present an all-jazz evening starting with Commentary.
Na cześć Dizzy Gillespiego przez cały wieczór mamy jazz. Zaczynamy od... Bez gadania. Grajcie, chłopaki. Raz, dwa, trzy.
Well, let me get
Mówmy otwarcie, to typowa rewia?
typical show, right, Waldorf?
Well, I'd say so, Astoria, my dear.
Raczej tak, Astorio.
First a frog talks, and then a fish sings.
Najpierw gada żaba, potem ryba śpiewa.
Mm-hmm. I wanted you to see for yourself.
Chciałem, żebyś sama to zobaczyła. Pewnie myślałaś, że przychodzę się tu bawić.
I bet you thought I came here to have a good time.
Oh. <laughs>
Well, what did you think of that?
I co, kotku, podoba ci się?
Well, not too bad.
Ujdzie. Teraz rozumiem, dlaczego przychodzisz tu co tydzień.
I can understand why you keep doing it week after week.
You can?
Rozumiesz?
By the way, how much do they pay you?
Ile ci płacą?
Do you pay me?
Płacą?
Of course.
Oczywiście, wyobrażasz sobie kogoś, kto przychodziłby tu za darmo?
Can you imagine some turkey doing this for nothing?
Gadanie.
Oh, honestly, Waldorf,
Doprawdy, Waldorf, nie rozumiem cię. Czemu przychodzisz tutaj i słuchasz tych denerwujących, bezsensownych i niekończących się bzdur, zamiast siedzieć ze mną w domu?
why you come here and put up with this irritating, mindless, incessant nonsense when you could me?
Bez komentarza.
Ta-da! Uh, thank you.
Dziękuję.
And now, good news for you.
Mam dla was dobrą wiadomość.
That inspector closed the show.
Inspektor zamyka rewię?
No.
Then you don't have
To nie ma żadnej dobrej wiadomości.
Say, you're as bad as the two old geezers.
Ale z was stare zgredy.
Why not?
Właśnie, ona jest zgredowa.
Okay, so welcome, if you will.
Przywitajcie, jeśli
The
Hey, hey, yeah. Hey, waka, waka, waka. Ah. Hey, did you hear the one about the lady who went to the psychiatrist and said, "Doctor, my husband thinks he's a refrigerator."
Słyszeliście o babie, która przyszła do psychiatry i mówi: doktorze, mój mąż myśli, że jest lodówką.
And the doctor says, well, don't worry about it.
A doktor: niech się pani tym nie przejmuje.
And the woman says,
A baba: muszę, bo on śpi z otwartymi ustami i to małe światełko nie daje mi usnąć.
I have to. With his mouth open and a little light keeps me awake.
Bardzo śmieszne.
uh, yeah. Uh, moving right along.
To następny.
All right, same lady, right?
Ta sama baba przychodzi do psychiatry i mówi:
Good. Goes in the psychiatrist's office, says, "Doctor, my husband thinks he's a transistor radio.
doktorze, mój mąż myśli, że jest radiem tranzystorowym.
And the doctor says, well, have him come in, we'll talk about it.
A doktor: proszę go tu przysłać, porozmawiam z nim.
And the woman says,
A baba: on nie może mówić, baterie mu się wyładowały. Ten facet jest bomba.
I am.
Naprawdę? Brawo, Fazi!
Thank you, thank you, thank you.
Dziękuję, byliście bardzo zabawną publicznością. Świetnie się bawiłem, słuchając was.
What happened? Where did I go right?
Myślałam, że nigdy nie wyjdzie.
That is the good news.
To dobra wiadomość, a teraz zła.
Now for the bad news, we have a really dumb show planned for you tonight.
Na dziś przygotowaliśmy prawdziwą głupotę. Kermit, jak mogłeś powiedzieć, że przygotowaliśmy głupotę?
Don't worry about it, Bear.
Misiek, dlaczego się martwisz? My to zauważyliśmy dziesięć lat temu.
I didn't understand a word of that.
Nie zrozumiałem ani słowa.
Mit Glutzel et Blut Blut.
To po szwedzku. A, to przepraszam.
Say that in the first place.
Jak po szwedzku, to proszę bardzo.
Hey, wake up.
Obudź się, podobał ci się ostatni numer?
What do you think of that last number? Oh, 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 that George Phillips is a wonderful singer.
Ten George Phyllis to wspaniały piosenkarz.
You mean Phyllis George is a wonderful singer.
Raczej Phyllis George. Oboje są dobrzy.
It's me, Phyllis George.
Wygrałam. Phyllis George.
Thank you, everyone.
Dziękuję.
Of course, Phyllis George won.
Jasne, że wygrała Phyllis George, nie ma tu nikogo innego.
No one else is here. None of the others would be dumb enough to come back.
Jaki głupek przyszedłby tu po raz drugi.
Uh, you know, it's too bad Gonzo's leaving the show.
Niedobrze, że Gonzo nas opuszcza.
Yeah, I can think of some other people I'd rather see leave the show.
Kilku innych mogłoby to zrobić.
Who?
Na przykład ja.
Me. Uh, do you ever go to those dances?
Chodzisz do dyskoteki?
Can't. I've got a slip disco.
Nie, od kiedy dysk mi wypadł.
<laughs> Slip disco.
Odszedł. Czy kiedyś o nim zapomnimy? O kim? No jak mu tam? Dlaczego tu przychodzę? Ja też to wiedzieć chcę. Gdy rewietę oglądam, okrutnie męczę się. Podobało ci się? Tak. Co? To ci się podobało? Skąd? Chciałem tylko zobaczyć, co zrobisz, jeśli tak powiem. Południowa Dakota. Południowa Dakota nie ma nic wspólnego z tym przedstawieniem i chodzi właśnie o to, żeby nie mieć z tym nic wspólnego. Podobała mi się ta piosenka o baju. Baju, baju, będziesz w raju.
Woof, woof! Meow!
Nie uwierzyłbym, gdybym tego nie widział. W co byś nie uwierzył? Nie wiem, nie patrzyłem.